Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wznowienie zdrapki krzyżówka za 3 zł. No i polujemy na te 40 tysięcy dziś. Zakupiłem <clears throat> 5 sztuk, 15 zł wkład. Już naddrapałem, bo nie będziemy tu siedzieć wieczność. Na razie 0. <clears throat> Gdzieś chyba w jednej mam tam tylko, o, tu jest Ada. No tak, nic. Więc nie wróży to nic dobrego. No ale zobaczymy, co tu wyskoczy. Zasady chyba każdy zna. 3 słowa wygrywają, 3 złote, 4, 6, 5 tam 10, 6, 20 i tak dalej, i tak dalej, aż do 10 słów 40 tysięcy. Zdrapka w serduszka. Myślałem, że to będzie mnożnik. Tak gdzieś tam było kiedyś, że jak serduszko się trafiło, to był mnożnik. Ale nie, nie. Tylko szata graficzna taka. Dobrze, także pojedziemy z numerem 1. Zostawiłem po 5 literek, także zobaczymy, co tu się uda ugrać. Literka E. Lecimy z E. To by było na tyle. Literka K. Literka K. Utworzyło się słowo nakaz. Pierwsze. By tak O wpadło, to już by było zwrocik chociaż, albo N. No ale. Literka U. Jak to bywa z tymi zdrapeczkami. Literka W. No, to już O nie będzie na pewno. Bo tu by było już główna wygrana chyba. Literka L. Fan klub, drugie słowo. To jeszcze jest Y. I to na tyle. No niestety, dwa słowa przebombane. TV, telewizja. Lecimy dalej. Numer 98. Też nic nie ma. Literka A. Pat. Pierwsze słowo.
Pierwsze słowo dopiero, więc nie ma co się za bardzo podniecać tym. Literka G. Znowu brakuje O. Literka W. Literka L. Całkiem jak ostatniej. Powstało słowo wasal. Wasal. I pad, czyli dwa słowa. Padnie? No, padło. Padło na RQ. Do widzenia. Z numerem 7. Tu mamy to jedno. Literka H. Na tyle. Literka J. Na tyle. Literka F. Na tyle. Literka K. Powstało drugie Bóg. I to by było chyba na tyle, jak zwykle V. No. A i TR. Dobra. Do widzenia. I następną lecimy raz, dwa, F. Zaliczymy tylko tą premierę i to będzie na tyle chyba. S, S i tyle, i tyle. Widział C, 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 U, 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 U. Nie ma. I E. Powstało echo. Mamy jedno. Dobra. TR, do widzenia. I lecimy ostatnią. RK U. U, U, U. Wszystko. L. Pierwsze słowo Nil. No, zwykle F. E.
Tu jeszcze jest U i literka K, która drugie słowo. I to by było na tyle. Tak, a więc szybka piłka. 5 zakupione, 15 zeta wydane, 5 pustych, czyli 15 tyły. Premiera zaliczona, znaczy wznowienie zaliczone. Pozdrawiam Natalię z kanału Zdrapkowy Kosmos. Się ucieszy, lubi drapać te zdrapeczki, te krzyżówki. Często tam drapie. Powodzenia. Wszystkim życzę też powodzenia w tej całej wznowie, jak największych wygranych. No mi się nie udało dzisiaj. 15 zeta wydane, 15 przegrane, wszystkie puste. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!